Witam Was serdecznie w moim następnym filmiku. Dzisiaj na prośbę jednej pani zrobimy coś konkretnego, ponieważ chcę zrobić niespodziankę swojemu narzeczonemu. A że narzeczony lubi dobrze zjeść, to dzisiaj zrobimy sobie żeberka z kapustą kiszoną zasmażaną i młodymi ziemniaczkami podpiekanymi, a na deser zrobimy pyszny, bardzo prosty serniczek. A więc tak, do y, naszych żeberek potrzebujemy tak, ja tu mam takie naprawdę bardzo fajne żeberka. Będziemy potrzebowali przyprawę do żeberek, olej z oliwek, miód, cebulkę i czosnek. Słuchajcie, na początku, na początku zrobimy sobie marynatę. Ja sobie już te żeberka pokroję na kawałeczki. Zrobimy sobie takie kawałeczki. A tak swoją drogą to mój mąż i przyszły zięć się bardzo ucieszą, ponieważ zjedzą te żeberka. Już dawno nie robiłam, także, także będzie dobrze. Słuchajcie, przyprawy do żeberek wsypuję sobie do miski. Dodaję do tego olej z oliwek. Oczywiście znowu na oko. Dodaję sobie do tego miodziku i wyciskam dwa ząbki czosnku. Jeden jest taki porządny, a drugi jest taki marny, ale wystarczy. Wymieszamy sobie to. O, widzę, że tu jeszcze muszę dolać oliwy z oliwek troszkę. Zostawiamy sobie to najlepiej na noc. Namarynowane, ale zaraz Wam pokażę. Będziemy je piec w, w rękawie do pieczenia. Do tej marynaty wrzucę sobie właśnie te żeberka i je tak bardzo ładnie będę w tym marynowała. Teraz te żeberka włożymy sobie do rękawa do pieczenia. Słuchajcie, na górę położymy sobie jeszcze tą naszą cebulkę. I tak to za-, zapniemy i zostawimy sobie na całą noc. Jutro będziemy piec w temperaturze sto osiemdziesiąt pięć stopni termoobieg, tak około półtorej godzinki. One muszą być naprawdę bardzo mięciutkie, żeby mięsko od kości odchodziło. Tu sobie je teraz zawiążę i wkładamy je na całą noc do lodówki. Y, teraz tak, do tego będziemy mieli, ja mam polskie młode ziemniaczki, już sobie wcześniej je namoczyłam w wodzie. Nie będę ich skrobać, ja je po prostu będę myła tylko gąbką, tak je fajnie, porządnie wyszoruję. I zróbcie sobie też je dzień wcześniej. Będziemy je gotować w osolonej wodzie. Y, jak się zagotują dziesięć minut, maksymalnie dziesięć minut, odcedzicie sobie i zostawicie sobie też je na następny dzień. Będziemy je później kroić na takie połóweczki. Po prostu je szoruję.
Tak wyglądają moje wyszorowane ziemniaczki. Tak jak powiedziałam, lekko sobie je solimy, ponieważ jeszcze na patelni będziemy je przyprawiać y, przyprawą do ziemniaczków. I lekko podgotowujemy maksymalnie dziesięć minut po zagotowaniu i odcedzamy i zostawiamy albo do całkowitego wystygnięcia, albo tak jak ja robię, ja sobie gotuję dzień wcześniej. Do tego będziemy robić sobie kapustkę kiszoną zasmażaną. I ja mam kapustę swoją, ponieważ byłam w Polsce, zrobiłam sobie bardzo duże zapasy warzyw, przetwory sobie z nich zrobiłam i zrobiłam sobie też kapustę młodą kiszoną. Dlatego ja tutaj mam marchewkę, mam koper, mam, mam bardzo dużo rzeczy w tej kapuście, więc nie będę dodawała. Jeżeli kupicie sobie w sklepie bez dodatków, możecie sobie zatrzeć na tarce marcheweczkę, możecie dodać kopru, chociaż mimo wszystko ja też będę koper na końcu jeszcze świeży dodawała. I teraz tak, ja nie będę płukała tej kapusty, ponieważ ja lubię kwaśną kapustę. Jest to kwas naturalny, czyli kwas zdrowy, ale jak ktoś nie lubi kwaśnej takiej kapusty, może sobie ją wypłukać i przepłukaną dajemy do, przekładamy sobie do garnuszka. Kapustkę zalałam sobie wodą, zimną wodą, dodajemy liście laurowe. Chociaż jak kisiłam, to też dodam sobie już liście laurowe. Dodajemy kilka ziela, kilka kulek ziela angielskiego. Dodajemy też sobie kminek, aczkolwiek jak ktoś nie lubi, to możecie pominąć to. Słuchajcie, tą kapustę gotujemy do miękkości i zaraz Wam pokażę jeszcze, jak, jakie daję dodatki, bo osobno na patelni będę sobie smażyła do tej kapustki jeszcze boczek i cebulkę. Tutaj mam na patelni pokrojony boczek, jest go około piętnastu deko, sto pięćdziesiąt gram i mam tutaj pokrojoną w kosteczkę cebulkę. Najpierw zesmażę sobie ten boczek, żeby cebulka mi się nie spaliła, a później dorzucę sobie cebulkę. Później Wam w dalszej części pokażę, jak już będę kończyła, co robimy z tym boczkiem i z tą cebulką. Tutaj mamy zesmażony boczuś z cebulką. Później będziemy go dodawać do kapusty, ale czekamy najpierw, aż nasza kapustka nam się ugotuje, a już się gotuje. Kapustkę już mamy miękką. Dajemy teraz na drugą patelnię odrobinę masła. Topimy je. Masełko mamy roztopione. Dodajemy łyżkę mąki. Łyżka wystarczy, żebyśmy troszkę tej zasmażki tylko mieli, ponieważ kapusta jest i tak dobra sama w sobie. Troszkę ją zarumienimy i wlejemy do naszej kapustki.
Tak, i wlewamy do naszej kapustki i mieszamy. <clears throat> Boczek z cebulką. Będziemy sobie ją przyprawiać. Dajemy troszkę Maggi, pieprzu, odrobinkę wegety. Musimy sobie po prostu do smaku ją przyprawić. Wszystko ładnie razem wymieszamy. Tak, jest bardzo dobrze doprawiona ta kapustka. Naprawdę niewiele trzeba, żeby ją doprawić. Jest bardzo dobra i tak jak powiedziałam, też możecie sobie ją zrobić dzień wcześniej. I serniczek, który Wam teraz pokażę, który będziemy robić, też zróbcie sobie dzień wcześniej, ponieważ on musi wystygnąć i później musimy zrobić jeszcze do niego polewę. Do tych ziemniaczków damy sobie tak ząbek czosnku, przyprawę do ziemniaków, papryki słodkiej. Mam świeży rozmaryn, troszkę można dać. Olej z oliwek. Wymieszamy sobie. Tego oleju z oliwek niewiele, ponieważ będziemy i tak te ziemniaczki smażyć na, yy, na patelni. Wymieszamy sobie je delikatnie, żeby się wszystko to ładnie nam połączyło. I ziemniaczki smażymy na rozgrzanej, na rozgrzanym oleju. Wrzucamy nasze ziemniaczki na ciepły olej, podsmażamy je i zaraz pokażę Wam danie już gotowe na talerzu. Żeberka nasze sto osiemdziesiąt stopni, ja miałam półtorej godzinki w piekarniku z termoobiegiem. Smażymy sobie nasze ziemniaczki. Tak wygląda nasze gotowe danie. Żeberka ułożyłam na kapuście, ziemniaczki zasmażane, posypane koperkiem. Tak, będziemy sobie robić na deser serniczek. Jest to bardzo prosty serniczek, szybki. Mam nadzieję, że będzie Wam smakował. Do sernika będziemy potrzebowali tak, kilogram sera mielonego, yy, ciastka typu Delicje, dwa budynie waniliowe, ja mam bez cukru, yy, sześć jajek, osiemdziesiąt gram cukru, cukier wanilinowy i ja mam tutaj aromat waniliowy, aromat cytrynowy, pięćset mililitrów śmietany kremówki. I mam startą skórkę z pomarańczy. Aczkolwiek jak chcecie, to możecie dać, jak nie, ja daję, ponieważ jest fajny aromat pomarańczowy. I jak ktoś lubi rodzynki, może sobie dodać rodzynki. Jest to bardzo szybki serniczek. Słuchajcie, na początku wykładam sobie delicjami okrągłą blaszkę. Kilogram sera mielonego rzucam do miski. Wsypuję cukier, wbijam jajeczka, cukier wanilinowy. I teraz, a jeszcze Wam chcę powiedzieć, że będzie nam potrzebna czekolada mleczna, ale to później tylko do polewy, żeby na górze polać nasz serniczek czekoladą. Teraz zmiksuję to razem.
Teraz dodajemy dwa budynie, odrobinę olejku cytrynowego, odrobinę wanilii, skórka z cytrynki, z pomarańczy, przepraszam, przepraszam, z pomarańczki. Wlewam śmietanę kremówkę. To jest bardzo prosty, szybki przepis, szybki serniczek, żebyście nie tracili dużo czasu, a żeby było coś słodkiego do kawki. I wszystko razem miksujemy. Po połączeniu składników wylewamy wszystko to na nasze delicje, naszą tortownicę i będziemy piec w nagrzanym piekarniku na sto osiemdziesiąt pięć stopni góra-dół, tak do pięćdziesięciu minut. Tak wygląda nasz serniczek. Nie byłabym sobą, gdybym nie dodała czegoś od siebie, więc roztopiłam jedną mleczną czekoladę w odrobinie wody, oblałam go i dałam takie świeże malinki, udekorowałam miętą, ponieważ czekolada, maliny i sernik to jest rewelacja. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. A w następnym filmiku będziemy piekli szpinakową księżniczkę. Zapraszam.